Trudno w grudniu jeździć na motorze, więc tym razem nie będzie o naszym wyjeździe motocyklowym. W 2024 roku było ich parę, ale mniej niż w 2023. A co się wydarzy w kolejnym roku, to zobaczymy. Dziś chciałbym Wam pokazać razem z Kasią panoramę miasta, w którym na co dzień żyjemy. Mieliśmy do wyboru albo zrobić film na przykład o testowaniu kebabów, bo to jest ostatnio najbardziej popularne na YouTubie, ale postanowiliśmy zrobić sobie mały spacerek w drugi dzień świąt i skorzystać z tego, że to młyńskie koło jest jeszcze w Kaliszu. Ja mam mały lęk wysokości, ale mam nadzieję, że dam radę. Powiedziałem, że dzisiaj nie będzie o wyjazdach motocyklowych.
Nie?
Nie. Ale masz mnie trzymać mocno.
Mocno?
No.
Please stay when all is left is my sorrow. Please pray when all you feel is you don't know. Please stay if you believe.
I co? Gdzie lepiej?
W Metropolisie.
Zawsze koniec roku to skłania do tego, by zrobić pewne podsumowania tego, co się działo oraz tego, co może się wydarzyć w następnym roku. Trochę mniej pojeździli niż w poprzednim, nie?
Dużo mniej, no.
Jak dużo, no już nie przesadzaj. Przecież i byliśmy na Czekaj, gdzie my w ogóle byliśmy w tym roku?
W Mielenku.
No, nad morzem byliśmy w Mielenku przecież, w czerwcu. A później we wrześniu. A, już wiem, no dobra. Jura Krakowsko-Częstochowska. Tyle tych wyjazdów już było, zlotów Forum Watahy, że już się pogubiłem.
Takie ładnych dniach.
Kolejne spotkanie Forum Watahy też już mamy zaplanowane. Odbędzie się ono w czerwcu w okolicach Zamku Czocha. Już mamy zaplanowane tam zwiedzanie całej naszej grupy. Jeżeli mielibyście ochotę wpaść na nasze spotkanie, to jest jeszcze kilka wolnych miejsc. A tak się prezentuje miasto Kalisz, jego śródmieście w święta 2024 roku. Jak w większości w Polsce śniegu nie ma. No dobra, krótki spacerek za nami. Możemy wracać do świątecznego stołu i ponownie zapełnić nasze
Brzuszki.
Chciałem użyć jeszcze jednego sformułowania, ale niech będą brzuszki. Do następnego.